Ciąg liczbowy, ciąg arytmetyczny i ciąg geometryczny. Najważniejsze informacje dotyczące tego działu. Wprowadzenie. Ciąg liczbowy jest to uporządkowany ciąg liczb, czyli ważna jest w nich kolejność. Mamy A1, A2, A3, trzy kropki, gdzieś tam dalej pojawia się wyraz AN. Są to właśnie wyrazy ciągu, które są w odpowiedniej kolejności ułożone. Liczba w indeksie dolnym, czyli tutaj, mówi o tym, który to jest z kolei wyraz. Na przykład to jest trzeci wyraz. Mamy przykład inny. A34 równa się 50, czyli 34 wyraz w kolejności jest równy 50. Czyli na 34 miejscu tego ciągu AN stoi 50. Wzór ogólny ciągu pozwala nam obliczyć dowolny wyraz tego ciągu. Mamy na przykład taki wzór AN równa się n kwadrat minus 3. Po co nam to jest? Ano, po to, aby obliczyć dowolny wyraz tego ciągu, który będziemy potrzebować. Na przykład, jeżeli chcemy wiedzieć, ile wynosi piąty wyraz, to wówczas musimy pod każdy n do tego wzoru wstawić piątkę. I wyliczamy i dostajemy 22. Czyli na piątym miejscu tego ciągu liczbowego wiemy na pewno, że stoi 22. Monotoniczność ciągu. Co to jest monotoniczność ciągu? Monotoniczność mówi nam o tym, jaka jest, można powiedzieć, monotonia ciągu, czyli czy ten ciąg rośnie, czy maleje, czy stały, czy jest nierosnący, czy niemalejący. Po czym poznajemy, jaki ciąg jest? Należy sprawdzić, jaki jest znak nierówności między wyrazami an plus 1 i an, czyli an plus 1, czyli ten tak jakby późniejszy i ten o 1 wcześniejszy. Ciąg rosnący mówi nam o tym, że an plus 1, czyli ten późniejszy, jest większy zawsze od tego wcześniejszego. Czyli inaczej mówiąc, każdy następny jest zawsze większy od tego poprzedniego.
Przykład. Rośnie to znaczy, że im większy numer wyrazu, tym mamy większą liczbę. Natomiast jeżeli jest malejący, to każdy następny wyraz jest mniejszy od tego poprzedniego. Czyli ten późniejszy jest mniejszy od tego wcześniejszego. Liczby stają się coraz mniejsze. Stały ciąg to taki, kiedy każdy wyraz będzie wynosił tyle samo. Czyli późniejszy zawsze będzie taki sam jak ten wcześniejszy. Czyli cały czas mamy tą samą liczbę. To jest ciąg stały. Czyli stale to samo. Mamy jeszcze dwie opcje. Nierosnący, niemalejący. Nierosnący to jest malejący lub stały. Jeżeli nie rośnie, to znaczy, że albo maleje, albo jest stały. Czyli może zajść taka sytuacja, że on niby maleje, ale może być tak, że w jakichś momentach będzie stały. Tak jak tutaj. Mamy 10, 9, 9, czyli tutaj mamy przez chwilę stały, znowu maleje, stały i znowu maleje. Czyli troszkę jest stałego ciągu i troszkę jest malejącego. Natomiast jeżeli ciąg jest niemalejący, to znaczy, że troszkę rośnie, troszkę jest stały. Mamy tutaj ciąg niby rosnący, ale momentami stały. 30, 30, o i jeszcze tutaj 60, 60. Ciąg arytmetyczny. Każdy kolejny wyraz różni się od poprzedniego o stałą wartość, czyli o różnicę. Jeżeli mamy wyraz pierwszy, to następny powstaje przez dodanie różnicy. Jeżeli mamy drugi i dodamy do niego tą różnicę, to otrzymamy trzeci i tak dalej. Na przykład mamy tutaj ciąg 10, 20, 30, 40 i jak obliczyć różnicę? Wystarczy, że odejmiemy któryś z nich, na przykład 40, odjąć poprzedni, 40 odjąć 30, albo 30 odjąć 20, albo 20 odjąć 10. I zawsze ta różnica wychodzi 10, czyli widzimy 10 dodać różnicę, czyli dodać 10, dostajemy 20. 20 dodać różnica, dostajemy 30 i tak dalej.
Natomiast jeżeli mamy tutaj ciąg stały 7, 7, 7 i tak dalej, to różnica widzimy, że 7 odjąć 7 jest równa 0. Czyli możemy sobie zapamiętać, jeżeli ciąg arytmetyczny jest stały, to różnica jest równa 0. Natomiast tutaj jeszcze ciąg jest jaki? Rosnący. I jaka różnica była? Większa od zera. Czyli tutaj do zapamiętania. Jeżeli różnica większa od zera, to ciąg arytmetyczny rosnący. Jeżeli równy 0, to ciąg arytmetyczny stały. Natomiast mamy tutaj przypadek, kiedy ciąg jest malejący. I również bierzemy późniejszy przez odjąć wcześniejszy. Czyli na przykład 98 odjąć 99. I wychodzi nam różnica ujemna, mniejsza od zera. Czyli jeżeli różnica jest mniejsza od zera, to ciąg arytmetyczny jest malejący. Wzór na enty wyraz ciągu arytmetycznego przedstawia się następująco. AN to się równa A1 razy n minus 1 erów. Czyli jeżeli tu mamy n, to tu zawsze tych erów będzie o 1 mniej. Na przykład chcemy wyznaczyć sobie wzór na 16. wyraz ciągu AN, czyli to jest pierwszy wyraz dodać. Jeżeli mamy 16. wyraz ciągu, to tych erów będzie o 1 mniej, czyli 15 erów. Trzy kolejne wyrazy ciągu A, B, C. Ciągu arytmetycznego. Środkowy wyraz równa się średnia arytmetyczna tych po bokach, czyli B to się równa A dodać C i przez 2. Suma n początkowych wyrazów ciągu. Suma n początkowych wyrazów ciągu równa się pierwszy wyraz dodać ten ostatni z tej sumy, którą sumujemy, przez 2 i razy n. Na przykład, gdybyśmy chcieli obliczyć sumę 10 początkowych wyrazów ciągu, to będzie to pierwszy wyraz dodać dziesiąty wyraz przez 2 i razy ilość, czyli razy 10. Ciąg geometryczny. Każdy kolejny wyraz powstaje przez pomnożenie poprzedniej liczby przez q, czyli przez iloraz. To znaczy kolejny wyraz, czyli an plus 1, to się równa ten poprzedni razy q. Ciąg geometryczny możemy zapisać w ten sposób. Pierwszy wyraz, później mamy drugi wyraz, to jest a1 razy q, Później mamy trzeci wyraz, to jest A1 razy Q do drugiej albo A2 razy Q. Przykład. Jeżeli chcemy obliczyć dziesiąty wyraz, to dziesiąty wyraz możemy rozpisać w ten sposób, że to jest A9 razy Q lub A1 razy Q do dziewiątej, czyli o 1 mniej w potędze niż numer wyrazu. Wzór ogólny ciągu geometrycznego. AN to się równa A1 razy Q do potęgi n-1, czyli zawsze ta potęga jest o 1 mniejsza niż tutaj indeks wyrazu. Trzy kolejne wyrazy ciągu A, B, C, ciągu geometrycznego. Bierzemy sobie ten środkowy, czyli b do kwadratu, to się równa a razy c, czyli iloczyn tych dwóch po bokach. Suma n początkowych wyrazów ciągu Sn. I mamy dwa wzory. W zależności od tego, czy mamy q różne od 1, czy q równe 1. Zacznijmy sobie może od tego przypadku, gdy q iloraz jest równy 1. Jeżeli iloraz jest równy 1, to znaczy, że ciąg geometryczny jest stały, czyli stale mamy tą samą liczbę. I sumę n początkowych wyrazów przedstawiamy następująco. Pierwszy wyraz razy ilość. Natomiast gdy mamy przypadek, gdy q różne od 1, wówczas mamy wzór na Sn taki. Pierwszy wyraz razy i ułamek. 1 minus q do n, czyli taka sama potęga jak ilość sumowanych wyrazów, przez 1 minus q. Kolejna bardzo ważna rzecz, monotoniczność ciągu geometrycznego. Mamy tu teraz taką tabelkę, którą sama narysowałam, ale także taką tabelkę możecie znaleźć sobie w internecie. Tabelkę z monotonicznością ciągu geometrycznego. Wstawiam Wam tabelkę pożyczoną z internetu. Co w tej tabelce widzimy? Jeżeli q jest mniejsze od zera, czyli iloraz jest liczbą ujemną, to od razu możemy powiedzieć, że ten ciąg nie będzie monotoniczny, czyli nie będzie to ani ciąg rosnący, malejący, stały, nierosnący, niemalejący. Tu poznaliśmy już wcześniej Q równa się 1. Jeżeli iloraz jest równy 1, to ciąg geometryczny jest stały. I teraz mamy jeszcze trzy przypadki. Jeżeli Q jest równe 0, to w zależności od tego, czy pierwszy wyraz jest ujemny, czy dodatni, może być niemalejący lub nierosnący.
Jeżeli Q jest typowym ułamkiem właściwym, czyli liczbą pomiędzy 0 a 1, to ciąg jest rosnący w przypadku, gdy A1 mniejsze od 0 i ciąg jest malejący, gdy A1 jest większe od 0. Natomiast jeżeli Q jest liczbą większą od 1, to na odwrót. Czyli jeżeli A1 mniejsze od 0, to malejący, jeżeli pierwszy wyraz większy od 0, to ciąg jest rosnący.